Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Miron z kanału Miron Studio i witam was w pierwszym filmie z serii daily vlogów, które będę kręcił na moim wyjeździe. Zaczyna się już pierwszy dzień, także ruszajmy już w podróż. Pierwszą rzeczą, jaką muszę dzisiaj zrobić, jest załadowanie komputera do samochodu i paru innych toreb, które będę potrzebował. Także ruszajmy, zróbmy to.
Cooking soul,
Zadanie numer 1 wykonane. Reszta pakunków już spakowana, a my już ruszyliśmy w drogę.
Pamiątkę bez
Mamy teraz krótki przystanek na rozprostowanie nóg i mało co nieco. Mamy jeszcze około 100 km do granicy niemieckiej. W sumie to wy jeszcze nie wiecie, gdzie ja jadę. Teraz autostradą A2 jedziemy do Niemiec, tam spędzamy jeden dzień, a następnego dnia jedziemy do Szwajcarii, gdzie będzie nasz główny cel podróży. Tam spędzimy całe 2 tygodnie. No i oczywiście po Szwajcarii też będziemy trochę podróżować, jeździć w różne ciekawe miejsca, no i oczywiście tam też nagrywać. Dobra, ja dopijam moją czekoladę i ruszamy dalej w drogę. Jesteśmy w trakcie kolejnego, prawdopodobnie już ostatniego przystanku w Polsce. Do granicy mamy, no dobra, nie wiem ile mamy do granicy, ale do samego celu w Niemczech, do Drezna, mamy 250 km, także już tak dużo to nam nie zajmie. Jesteśmy za połową trasy dzisiejszej. Według nawigacji mamy być trochę przed 15 u celu, także nie zostało nam już tak dużo tej trasy.
To ile tych żaróweczek? Dwie, dwie. 97 groszy.
Misja żarówki i lód.
Udana.
No jesteśmy w Niemczech, właśnie minęliśmy granicę.
Mamy jeszcze 6 km do naszego hotelu w Dreźnie. Większą część drogi za granicą przespałem, ale dzięki temu jestem pełen energii, żeby to Dresno sobie pozwiedzać, jak tylko dojedziemy.
The shopping mall over there, the Centrum Galerie. You can park your car there. And you have the room here, 420, two keycards are inside.
Hotel już mamy załatwiony. Teraz musimy tylko znaleźć miejsce, żeby zostawić nasz samochód i zanieść wszystkie bagaże do środka.
400 ile?
424.
Aha,
Brakuje nam jeszcze w pokoju kilku toreb, także muszę zejść teraz jeszcze raz na sam dół do samochodu i przywieźć resztę naszych bagaży i wtedy będzie wszystko już gotowe. Postanowiliśmy wyjść już pozwiedzać Dresno, ale trzeba coś przekąsić, także szybkie odwiedziny w McDonaldzie. Wszedłem już do starego miasta Drezna. Co najważniejsze, pogoda sprzyja i to sprzyja perfekcyjnie. Świeci słoneczko, nie jest też za gorąco. Także super, super świetna pogoda na pochodzenie sobie po mieście i pooglądanie pięknych starych budynków. Ogólnie dosyć mocno się nam to wszystko przeciągnęło, bo mimo że wyjechaliśmy dosyć wcześnie, to było trochę przed 8 rano, to na miejsce zajechaliśmy trochę po 16, a teraz jest już trochę po 18, także to wszystko nam trochę czasu zajęło, także został nam wieczór na pozwiedzanie tego miasteczka.
Wędrujemy sobie teraz w poszukiwaniu jakiegoś sklepu, gdzie będziemy mogli kupić coś do picia i do jedzenia. I coś na jutro na podróż też, bo ruszamy oczywiście w dalszą podróż, ale tak nie bardzo możemy czegoś znaleźć. Podobno gdzieś na dworcu głównym ma być jakiś markecik czy coś, ale na razie nie ustaliliśmy, gdzie to jest, także błądzimy i krążymy sobie po mieście, może w końcu coś znajdziemy. W poszukiwaniu jedzenia zaszliśmy na dworzec i gdzieś tu jest Lidl, tylko jeszcze nie wiem, do której jest otwarty, gdzie on jest, także musimy go zaraz znaleźć. I odnalezione. Jest już 20:30, ale na całe szczęście zakupy mamy zrobione, także przeżyjemy najbliższy czas. Powoli idziemy do hotelu naszego, ale tylko na trochę, ogarniemy się trochę i w nocy wrócimy z powrotem do Drezna, poobserwować miasto w nocy, które jest podobno bardzo ładnie poświetlone, także na pewno sprawdzimy, jak to wygląda. No i tak jak mówiłem wcześniej, wyszliśmy jeszcze raz sobie z hotelu w nocy do miasta i zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda wokoło. Wszystko jest podświetlone. Wracając już powoli do hotelu, wpadłem na przysmak Saksonii, zupę kartoflaną z przysmażaną kiełbaską. Jest naprawdę pyszna. No i w sumie to by było już na tyle. Powróciłem do naszego hotelu, jestem już na miejscu. Ja powoli będę się kładł spać, jeszcze przerzucę wszystkie pliki oczywiście na komputer, może pomontuję tego vloga już na jutro, żeby był gotowy. I to będzie na tyle tego dnia. Większość tego dnia spędziłem w podróży, całkiem sporo zajęło dojechanie tutaj. A jutro oczywiście ruszam dalej w podróż, jadę dalej do Szwajcarii. No i tam oczywiście będzie się działo coraz więcej z każdym dniem. Vlogi się już zaczęły, jestem niesamowicie podekscytowany tym, że kręcę te filmy codziennie od dzisiaj. To jest naprawdę super sprawa, bardzo się cieszę, że postanowiłem robić coś takiego. Tutaj mam też przygotowane miejsce, w którym będę te filmy montował. Już dzisiaj sobie zacznę to robić. Jestem na wszystko gotowy, mam ze sobą komputer, mam cały sprzęt. Także przygoda się zaczyna, to był pierwszy vlog. Jeśli macie jakieś sugestie co do kolejnych, jakiekolwiek pytania, chcecie coś napisać, oczywiście piszcie, dajcie znać w komentarzach. Jeśli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć kolejne filmy, a będzie ich całkiem sporo, będą one codziennie, oczywiście zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie tego. Cześć!